Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. W naszym ostatnim spotkaniu poruszyliśmy temat związany z obżarstwem i powiedzieliśmy, że doświadczenie takiego pragnienia nie wiąże się tylko ze sferą materialną, ale również może odnosić się do życia duchowego i oznaczać niezdrowe nienasycenie, co w konsekwencji utrudnia budowanie zdrowej relacji do Boga, gdyż z powodu obżarstwa duchowego, czyli nienasycenia wewnętrznego, bardziej taki człowiek szuka darów Bożych niż samego Boga. Zła myśl obżarstwa prowadzi do innej złej myśli, jaką jest nieczystość. Dlatego już teraz zapraszam wszystkich do oglądania kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Pojęcia złej myśli nieczystości nie możemy jedynie zamykać w sferze seksualnej ludzkiej egzystencji. Jednakże można powiedzieć, że człowiek wskutek uwikłania się w tę myśl przestaje patrzeć na drugiego człowieka jak na kogoś, kto jest osobą, kogo można obdarzyć miłością, a coraz bardziej tę drugą osobę zaczyna traktować jako jakiś przedmiot, rzecz. Wspominany przez nas w ostatnim czasie mistrz życia duchowego Ewagriusz z Pontu zauważa, że tak jak obżarstwo kusi nas wspomnieniami przysz przeszłości, o tyle nieczystość chce nam pokazać często na podstawie doświadczeń z przeszłości możliwe doznania, które są na wyciągnięcie ręki. Nierealność pragnień jest takim istotnym elementem nieczystości. Analogicznie jak to ma miejsce w przypadku obżarstwa, jest właśnie nierealność pragnień i spędzanie dużej ilości czasu w sferze marzeń.
Nieczystością wbrew pozorom nie są zagrożeni głównie ludzie młodzi, ale przede wszystkim ci, którzy zaczynają odczuwać swoje życie jako coś, co coraz bardziej przecieka im między palcami. Gdy człowiek w swoim życiu zaczyna podążać za tą złą myślą, to jednocześnie szybko utraci rozsądek, a jego decyzje będą podejmowane na zasadzie impulsu, który niekiedy z rozumem nie ma nic wspólnego. Zauważmy, że do tak bezrozumnego, impulsywnego stanu chce nas doprowadzić demon nieczystości, a z nim z kolei postępuje groźny dla naszego zbawienia demon chciwości, o którym powiemy w następnym odcinku Duchowego Przewodnika. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Jeżeli materiał Wam się podobał, to kliknijcie łapkę w górę. Zachęcam również wszystkich do subskrybowania kanału Katolickiej Telewizji Serbinów oraz do kliknięcia w dzwoneczek, aby być informowanym na bieżąco o materiałach, które publikujemy na naszym kanale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już za tydzień. Szczęść Boże.